Szczęść Boże, kochani, z okazji Świąt Bożego Narodzenia składam serdeczne życzenia Wam wszystkim. Przede wszystkim tego, aby Chrystus rodził się w naszych sercach. Jesteśmy przy szopce, ona nam przypomina o Bożym Narodzeniu. Wspominamy ten czas, ale chciejmy na nowo zaprosić Chrystusa do naszego życia, aby On żył przez 365 dni w całym roku, abyśmy potrafili dostrzegać w ubogich, w biednych, nie tylko materialnie, ale również duchowo, w tych, którzy źle się mają, we wdowcach, wdowach, porzuconych, samotnych, chorych i cierpiących twarz samego Chrystusa. Życzę pokoju, wewnętrznej radości, a nade wszystko tego, byśmy potrafili cieszyć się z bycia ze sobą razem we wspólnocie. Wam wszystkich niech Bóg hojnie udziela łask i błogosławi. Wszystkiego dobrego.